Witam w kolejnym filmie. Tutaj opowiem Ci o czterech tematach, które niezbyt chętnie są poruszane przez kobiety. A dlaczego, to się zaraz dowiesz, dlatego zachęcam do obejrzenia tego materiału. Oczywiście na końcu przygotowałem dla Ciebie niespodziankę. Temat numer 1, o którym kobiety niechętnie mówią, do czego się niechętnie przyznają. Bardzo często kobieta będzie się niechętnie przyznawać do tego, że popełniła jakieś błędy w związkach z innymi facetami. Zauważ, że często jak poznajesz dziewczynę i nawet pojawia się taki temat jej byłych partnerów, to ona zaczyna o tym mówić, opowiadać w taki sposób, jakby to była wina tych facetów. Wiesz, to on był takim chujem, on był taki zły, zdradził mnie, ale nie pokazuje jakby szerszego kontekstu, dlaczego tak się stało. A tak się mogło stać dlatego, no bo ona go źle traktowała, bo się ciągle kłócili i powód był zupełnie gdzie indziej. Po prostu ona też nie była dla niego zbyt dobra. No i facet poprzez ten brak komunikacji w związku, poprzez ciągłe kłótnie znalazł sobie inną kobietę. Oczywiście kobieta się do tego nie przyzna, w wielu wypadkach będzie nawet ukrywać ten fakt, że to mężczyzna ją zostawił, zdradził. Niektóre dziewczyny nawet nie powiedzą ci o tym wprost, tylko powiedzą, no miałam trudną sytuację i bardzo enigmatycznie będzie się na ten temat wypowiadać. Także uważaj, bo niekoniecznie to, co ci mówi dziewczyna na temat jej historii związkowej, to musi być prawda. Nieraz jest tak, że odchodzi od faceta, z którym była 5 lat i ona ci mówi, że już ma wolną rękę, że już z nim nie jest. Tymczasem oni się spotykają, ponieważ ona tam do niego przyjeżdża, go odwiedzać. Może prowadzą wspólny biznes, może mają jakieś zaległe tutaj rozrachunki, porachunki do wyrównania i oczywiście oni dalej ze sobą sypiają, natomiast ta dziewczyna ci opowiada, że to był koniec, że ona z nim nie jest. I faktycznie no nie jest z nim w sensie emocjonalnym, tak? W sensie więzi emocjonalnej, ale jeśli chodzi o sytuacje łóżkowe, no to oni cały czas ze sobą sypiają, więc nie bądź do końca taki pewny, jak ci kobieta mówi, że już nie jest razem ze swoim byłym, że faktycznie nie jest z nim fizycznie łóżkowo razem, bo często się okazuje, że jest zupełnie odwrotnie. Kolejny przykład, o którym kobiety często nie chcą mówić. Kolejny temat, na który kobiety często nie chcą się wypowiadać. To jest temat związany z tym, czy ona się nawet podoba facetom, tak? Zazwyczaj kobieta ci nie powie prawdy, że średnio się podoba facetom, czy że nie jest idealna, tylko wiele kobiet Tym bardziej tych średnio atrakcyjnych, zauważyłem, że one starają się pokazać w lepszym świetle. I dziewczyna może być szóstką z wyglądu, mam takie koleżanki, a będzie ci opowiadała, jak jej się podoba, że ona jest ciągle podrywana przez facetów, że jak pójdzie do klubu, to goście ją wyrywają, zaczepiają, zapraszają na drinki, ale w rzeczywistości wcale tak nie jest. I to jest tylko, widzisz, próba podbudowania jej własnego ego, poczucia wartości, z czym niejednokrotnie mamy do czynienia w związkach, w relacjach i też sobie powinieneś z tego zdawać sprawę. Oczywiście dużo bardziej atrakcyjna kobieta, często taka nawet dziesiątka, ona może mieć większe kompleksy niż kobieta nawet średnio atrakcyjna. Dlaczego? Skąd to wynika? Wynika to stąd, że jak całe życie jej wszyscy mówią, jesteś piękna, jesteś piękna, to ona nie słyszy tej prawdy. Wszyscy faceci zawsze mówią to samo. Nie są obiektywni. I to powoduje, że ona się sama zastanawia, czy naprawdę jest taka idealna, skoro jej związki nie wychodzą, skoro się okazuje, że jak poznaje atrakcyjnego faceta, to on ją zdradza, zostawia. Dlaczego tak się dzieje? No bo często te dziewiątki, dziesiątki, one bywają upolowane przez mężczyzn, którzy potrafią uwodzić. Więc niejednokrotnie jest tak, że taki gość poznaje kobietę, która jest bardzo atrakcyjna, spotyka się z nią tam 2 miesiące, rozkochuje ją, a potem ją zostawia. Może nieraz widziałeś takie nawet przypadki u celebrytów, że tam piękna modelka poznała faceta, byli razem 2 miesiące i ją zostawił, tak? No bo ci goście potrafią uwodzić, więc nie są tak zdesperowani jak większość gości, jak większość facetów. Co jeszcze? Co jeszcze kobiety ukrywają przed tobą? Bardzo często to jest przeszłość, czyli dramatyczna przeszłość w związku. Kobieta ci nie powie, że była w toksycznej relacji, że biła swojego faceta, że zabrała mu dziecko i utrudnia kontakty z dzieckiem, które ma. Jak jej się podobasz, to jest duża szansa, że na początku ona to wszystko będzie ukrywać. I dopiero ty się po czasie dowiesz, że ona ma coś nie tak z głową, że się szybko denerwuje, że bywa agresywna. Także zwróć uwagę, że kobiety niejednokrotnie będą ukrywać tego typu swoją negatywną postawę, czy nawet błędy, jakie popełniły w życiu, tylko po to, żebyś ty sobie na jej temat źle nie pomyślał, żebyś nie zniechęcił się do niej na początku. Niejednokrotnie to widać, że kobieta, która chodzi do klubu, jak ją zapytasz, czy często imprezuje, to ci powie, to zależy. Ukrywa też swoją prawdziwą postawę. Miałaś facetów, z którymi spotykałaś się w klubie i potem poszłaś poza klub? Czasami. Może tak się zdarzało, ale ona ci w wielu sytuacjach tej prawdy też nie powie po to, żebyś ty się domyślał, tak? I to jest typowe przy tutaj podejściu kobiet do facetów. Jak ją zapytasz nawet taką zaufaną dziewczynę na początku, z którą się kochałeś, ilu miała facetów, to kobiety i tak te statystyki zaniżają, no bo oczywiście Dla niej jest niekorzystne przyznać się tobie, że tam miała 10 facetów. Lepiej, łatwiej powiedzieć, że z trzema była w związku, a tych 7 z imprezy, no to jest nieistotne, żeby ci o tym powiedzieć. Natomiast bardzo często to pokazuje, że ona ma więcej tego doświadczenia, więc też może być bardziej skłonna do zdrady, czy do tego, że cię zostawi, opuści i zmieni na lepszy model, jak to się mówi, tak? Jak się ten materiał podoba, łapeczkę do góry mi zostaw, tylko do jutra do północy. Pełen pakiet 17 nowych materiałów, 70% taniej, polecam to zobaczyć, bo to Ci zmieni życie. Wiedza z zakresu seksu, jak doprowadzać kobiety do szczytowania, jak z nimi atrakcyjnie rozmawiać, jak się kochać, jak budować związek. To wszystko mam dla Ciebie 70% taniej, tylko do jutra do północy. Korzystaj, bo jutro kasuję tą stronę i na stałe podnoszę ceny tych materiałów do wyższych kwot. Polecam serdecznie, promocja.uwodzeniewdzień.pl, 70% taniej, wszystko jeszcze tylko do jutra do północy. Korzystaj, bo to Ci zmieni życie.